Ten rekin płynie kraulem. <laughs> Siemaneczko, z tej strony Neressia i trochę się pozmieniało od poprzedniego odcinka. Zobaczcie, co się pozmieniało. Tak, także jak już pewnie widzicie, dzisiaj też będziemy się zajmować trochę akweduktami, ale może nie w taki sposób, w jaki robiliśmy to ostatnio. Ja bym bardzo chciała, życzyła sobie może, żeby wylać tutaj wodę. I jak widzicie, oprócz tego, że tutaj jest zrobiony cały ładny akwedukt, no to stwierdziłam, że on się tak gówniano kończy nad tym pierścieniem. Nie bardzo, w sensie może, mogę nim skręcić w bok i go obejść, ale będzie to głupio wyglądało. A fajnie będzie, jeżeli on będzie zasilał całą bazę, jeżeli to będzie faktycznie akwedukt, który zasila nam całą bazę, więc powiększyłam tutaj ten zewnętrzny pierścień o jedną płytkę, żeby dzięki temu środkiem mogła lecieć, płynąć sobie woda. I najpierw chyba tym się zajmę. Najpierw sobie wylejemy wodę. Plan odcinka dopiero powstaje, ponieważ nagrywam to totalnie na spontanie wtedy, kiedy mam czas. No powiedzmy sobie wprost. Nie zawsze teraz jest czas, a w tej chwili właśnie mogę sobie na to pozwolić, więc siadłam na chwilę. W międzyczasie też będę sporo budować. Jak widzicie, dół jeszcze jest do ogarnięcia, ale spoko. W międzyczasie też będę sporo budować po to, żeby właśnie ogarnąć się zrobieniem odcinków. Ostatnio trochę wypadłam z trybu. No i jakoś tak wyszło, że byłam mocno na styk ze wszystkim i chcę to nadrobić. Oczywiście mój monitor pokazuje, że się wyłączy za chwilę. Zniknęła mi woda. Dlaczego nie działasz? Co jest grane? O nie, nowy Minecraft, ona się wylewa w środku. O nie! I co teraz? O nie! <laughs> O nie! No to ja chyba muszę jakoś wymyślić, jak to zrobić. Jak to zrobić w ogóle? Jak wylać wodę, żeby poleciała tam, gdzie chcesz? Czy ja będę musiała tak stawiać bloki wszędzie, żeby mi się zrobiły źródła? Czy to w którymś miejscu się ogarnie i... <gasps> Uff, no woda mnie cieknie. Ja nie rozumiem tego nowego Minecrafta. Jak ja mocno tego nie rozumiem. <laughs> Ja nie wiem, jak to działa. Dobra, chwilowo koniec dziubania akweduktu. Na pewno będę do tego wracać. Tam już jak widzicie albo nie widzicie, o owca. Zaczęłam sobie zaznaczać jakby nogi kolejnych łuków akweduktu, tam gdzie będą się podpierać na ziemi. A w tej chwili mam totalnie dość, więc zabiorę się za coś zupełnie, o za dużo F5-ów, za coś zupełnie innego. Muszę sobie tylko ten akweduktowy ekwipunek, halo, Odłożyć do mojego, powiedzmy, że magazynu i pokażę Wam, za co się zabierzemy teraz. A teraz to ja już tłumaczę, po co mi to całe szkło. A całe szkło, całe dużo szkła i w szalkerze też jest szkło. Jest szkło. Jest potrzebne mi tutaj. Czy ktoś jeszcze pamięta, co tu w ogóle miało być? Nie? No to ja Wam przypomnę. A przypomnę Wam bardzo szybko, bo tutaj... O, nie otwiera się. Tutaj, moi drodzy, muszę jeszcze jednego szalkera sobie skołować. Miało być na dnie naszej dziury wielkie akwarium, także ja się tym... Nie lot. Ja się tym chcę zająć w dzisiejszym odcinku, żeby było ciekawie. Nie wiem, czy to będzie ciekawe, ale żeby było ciekawie. Także powstaje dzisiaj wielkie akwarium. Są jakieś shulker boxy. Pełne, pełne. Żałujcie, że tego nie widzieliście. Byłam na górze i chciałam zlecieć w dół, ale spadłam. Do tej pory nie wiem, co się stało. Ale jestem na dole, więc zabiorę się za dalszą część projektu, czyli... Właśnie mogłam sobie wodę wziąć, żeby to powylewać. Skopiemy się tutaj do samego bedrocka i wtedy będziemy dopiero myśleć, co dalej. Wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Także ja tutaj sobie zabieram się za kopanko, ponieważ miejsce dla rybek trzeba zrobić. I co? I chyba zobaczę się z wami, jak skończę. Właśnie sobie beacona jeszcze na haste'a przestawię, wiecie? To by było mądre. To by było <laughs> mądre, jakbym do kopania przestawiła beacon na haste'a. Tylko potrzebuję do tego żelaza, żelaza. Troszeczkę. Wystarczy mi sztabka, nie? No i właśnie tak zrobiłam i spadłam, zamiast polecieć. Nie wiem, co jest grane. Żelazko. Żelazko. Haste. Okej, dobra. Życie mocno. No to skoro beacon mamy ustawione, ja zabieram się za kopanie i zobaczę się z wami w kolejnym update'cie, kiedy już będę tutaj miała względnie oczyszczone. Od razu lepiej. Udało się. Udało mi się wszystko skopać, jak widzicie, tutaj wykopałam też rudy, które były w podłodze i zastanawiam się, czy nie skopać jeszcze tak, żeby to było nieregularne, ponieważ i tak tło, tak, dno będziemy robić nieregularne, musimy to wyłożyć jeszcze blokami. Tutaj mam trochę surowców, które udało mi się zebrać, ale to nie wszystko, spokojnie, nie jest tak źle. Weźmiemy to sobie na górę i porównamy to sobie z resztą. Sorry za wiatrak w tle. Reszta powinna być gdzieś tutaj, dokładnie. Czyli tych diamentów jednak troszeczkę udało się nazbierać. No nie jest to jakoś powalająco. Jest do tego głowa slajma, jest do tego głowa tego, jak on się tam, tego tam.
Zombie pustynnego, no wiecie, o co chodzi. Nie wiem tylko, gdzie ją wsadziłam, tak szczerze. Ale gdzieś na bank jest. W każdym razie, diamentów trochę nazbieraliśmy, redstone'a trochę nazbierałam, iron ore, szału nie ma. Szału nie ma, ale jeszcze trochę surowców udało się z tej naszej dziurki wykrzesać. Jak widzicie, znowu jest tragiczny problem ze slajmami. Już mi się przypomniało, dlaczego miałam tutaj te brzydkie dywany. Tak, to był zdecydowanie powód. Ale w tej chwili, słuchajcie, muszę znaleźć bazę Zetiego, dlatego że, uwaga, mam nadzieję, że Zeti nie będziesz miał nic przeciwko. Zapytałabym cię, ale wyszedłeś z serwera. <laughs> Zapytam, słuchajcie, zapytam Zetiego, jak wbije jeszcze raz, chyba że nie zdąży, to dogadamy się jakoś po nagrywkach. Ale słuchajcie, Zeti ma farmę guardianów i ja bardzo chciałabym z niej skorzystać, ponieważ no jak akwarium, no to oczywiście odpowiednie bloki. Także chciałabym trochę pożyczyć sobie tych bloków, ewentualnie odkupić od Zetiego. Przy okazji na pewno zajrzymy do Zetiego sklepu na spawnie, ponieważ Zeti sprzedawał koralowce. Koralowce. Zeti, Zeti, co tam się kryje? Okej, terakota. A moje? Czy je coś... O, okej, dobra. No dobrze. A co ja sprzedawałam? Silk Touch i staki, ale czego? Piasku? W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak udanie się do bazy Zetiego, żeby poszukać, bo może tam będzie coś, co nas interesuje. To jest... Też powinniśmy sobie tu pohandlować, ale co tam? Co tam, co tam? Dobra, tutaj chyba już nic więcej ciekawego nie znajdę, także widzimy się u Zetiego.
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
Jezu, nie.
Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowo spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które, by tak rzec, które pomaga nam się rozwijać.
Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem. I dziękuję życiu, dziękuję mu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie... Ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie do życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszyny, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę od choćby, znaczy, sadzić marchew.
Podpowiem wam, co się dzieje, kiedy nie skupiacie się na tym, co robicie. <laughs> Zaraz, zaraz odpiszę Rangerowi, tylko muszę wam to pokazać. Patrzcie. <laughs> Dlaczego ja nie zauważyłam, że ja buduję płetwę totalnie w drugą stronę? <laughs> Błagam. Dobra, idę to naprawić. Ja tak bardzo z tego nie mogę. Ja wiem, że za dużo to nie widać przez te dywany, ale ten rekin płynie kraulem. <laughs> Tak. Ale wszystko szło idealnie, miałam wszystko pięknie zaplanowane, pięknie jakoś tak gładko idzie. Myślę sobie, wow, szybko to zbuduję. No nie, nie zbuduję szybko. <laughs> Bo poszło nie tak. W sensie, wiecie co, miałam to przebudowywać. Miałam to przebudowywać, ale ja to zostawię. To będzie taki memiczny craftcade'owy, taki typowo craftcade'owy rekin. Także mam nadzieję, że też się ubawicie trochę. Nie wiem, czy w ogóle wspominałam wam, o co chodzi z tym rekinem. Mam nadzieję, że w międzyczasie umieściłam timelapsa. W każdym razie w akwarium będzie szkielet rekina. W tej chwili się zajmę tutaj troszeczkę ogarnianiem w końcu tego akwarium, ponieważ no, kupę czasu już minęło, a my nie mamy nic właściwie konkretnego z założeń dzisiejszego odcinka. Więc tu jak widzicie sobie budowałam, zaznaczyłam sobie tym drewnem jakby wzór kręgosłupa, bo to wcale nie jest proste do zbudowania. Jeszcze muszę to jedno skrzydło, tak, tą <laughs> jedną koślawą płetwę od spodu tutaj zrobić, bo jak widzicie jest strasznie płasko. No tutaj też jakoś szału nie ma, ale niech będzie, to wystarczy. I zajmiemy się zrobieniem podłoża w tej chwili. <laughs> Nie mogę, ja nie mogę z tego. On po prostu płynie kraulem, nie? To jest jedyny rekin na świecie, który pływa kraulem. Pozdrawiam. Dobra, coś takiego musi na tą chwilę wystarczyć. Musiałam się nawykładać z powrotem z tymi dywanami, ponieważ był tu taki Armagedon slajmowy, że niestety nie byłam w stanie totalnie nic zrobić i z tego względu dywany musiały wrócić, więc niewiele widać tego rekina, powiedzmy sobie wprost. Ale Ale chcę bardzo teraz sobie to podłoże zrobić. Słuchajcie, mamy tutaj teraz parę bloków, ponieważ fajnie było tą piramidę Beacona zakopać totalnie. Ja mam ze sobą oczywiście piasek i szkło. Wiem, gdzie są barwniki. Barwniki są tu, nie tu, tu, au. Nie lot. O, jak widzicie, pozbierałam sobie troszeczkę też koralowców w międzyczasie, bo stwierdziłam, że fajnie będzie akwarium koralowcami przyozdobić. Tam jakimiś ogórkami czy innymi rzeczami. Przyda nam się też pryzmaryn, który pozyskałam z farmy Zetiego, ale naprawdę nie widzę... Naprawdę tutaj nie widzę barwnika. Nereś, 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 gdzieżeś jest z tymi rzeczami? No patrzcie. Idę poszukać mojego zaginionego barwnika i zabierzemy się za przygotowywanie całego tego terenu. I najpierw sobie wyłożymy oczywiście spód, a później pokażę Wam, na jakim poziomie i gdzie będzie szkło. Jasu, dziękuję Ci bardzo serdecznie za to, że mogłam Ci ukraść kwarc, że Ty sobie nakopałeś, a ja przyszłam dziś, zabrałam z bazy. Dzięki. A slajmy dalej swoje. Ale powiedzmy, że tak. Przeszłam już do porządku dziennego nad tym, że mój rekin wygląda jak wygląda i zabrałam się za robienie dna naszego akwarium. Tadam! I wygląda to w ten sposób. Trochę piachu, trochę pryzmarynu, pomieszanej tekstury. To nie będzie tak wyglądało ostatecznie, bo słuchajcie, teraz już wam mówię, chciałam sobie wyłączyć nagrywanie, ale to nie jest to, co chciałam zrobić. Jak one irytują. Po prostu na potęgę. Fapio i fapio. Już? No giń. W tym poziomie będzie nie wysypane, tylko wyłożone szkło. Pod tym szkłem wszystko, co się znajduje, będzie zalane wodą. I oczywiście na tych tutaj elementach chciałabym jeszcze... <clears throat> Tak, muszę wrócić na górę. Na tych jeszcze elementach chciałabym wyłożyć zgromadzone przeze mnie korale i te takie małe korale i te sea pickle i trochę kelpu, żeby oczywiście zrobić to podobne jak najbardziej do jakiegokolwiek akwarium, więc tym się będę zajmować, ale nie jest to takie proste. Muszę sobie wziąć trochę netherracka. Netherracka, bo się go szybko, łatwo kopie i w ogóle to jest błyskawiczny i bezproblemowy. I tego netherracka, słuchajcie, wyłożyć sobie na wysokości tego bloku W całej tej dziurze zalać go ładnie wodą, skopać wodę, żeby spłynęła w dół i wtedy mogę wykładać szkło. Aha, no i oczywiście korale jeszcze pod spodem. No bo korale nie mogę teraz położyć, bo mi wyschną i nic z nich nie będzie, wszystko się zepsuje. Tak, także czeka mnie jeszcze trochę, trochę roboty, ale jak widzicie, poświęcenie dla was jest mocno. Tak to wygląda w tym miejscu. Gdzieniegdzie niestety musiałam te żeberka, wykończenia tych żeber trochę pozmieniać z tego względu, że tam już jest bedrock. Tak, cały dół jest skopany totalnie do bedrocka. Tak, cała piramida beaconowa zostaje. I muszę sobie jeszcze obliczyć, słuchajcie, jak wychodzi środek tej dziury, bo nie wiem, czy ta jedna kratka jest środkiem, czy środkiem są cztery kratki. Jeżeli cztery, postawimy tutaj cztery beacony, które będą cztery promienie wystrzeliwały w górę i wtedy będzie to wyglądało naprawdę przeepicko. No a na tą chwilę <laughs> mamy tylko jeden, no ale też nie wiem, jak to z nim jest. Podobno, uwaga, podobno na tym szkle mają się nie spawnować slajmy. Bardzo na to liczę i mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, idę po netherrack, będę sobie tutaj wylewać wodę i zobaczymy się w kolejnym update'cie, kiedy będziemy dekorować. Nie lot, nie lot, mocno. No. Okej, udało mi się to zrobić. Zalewanie było całkiem proste. Nie ten przycisk. Zalewanie było całkiem proste, ze względu na to, że jest to okrągłe i po prostu stykały się ze sobą źródełka i wiecie, zalewało się praktycznie samo. Ale teraz pod spodem jest istny Armagedon, a ja muszę to <laughs> rozkopać. No i oczywiście znając Minecraft... O, wow, wow, właśnie o tym mówię. <laughs> Będę musiała tam pozalewać te wszystkie półbloki, ale to już będzie spoko. Tylko teraz trzeba poczekać, aż poginą te wszystkie potwory. Także ja zabieram się za rozkopywanie. I niech ta woda się zrobi źródłami. Błagam, niech ona nie laguje. <laughs> Tak, Aquatic Update. Oczywiście pod całym szkieletem będę musiała sobie jeszcze raz wodę wylać. To na pewno. Tu na pewno, tu gdzie są półbloki i schodki, bo Aquatic Update. <laughs> Nadszedł ten moment. Koniec. Nie będzie przesterowania, będzie tylko pokazywanie efektów. I pozwólcie, że pokażę wam to spadłabym. Bez. Bez paska. <laughs> Udało mi się w końcu zbudować, słuchajcie. I dopiero w montażu, ponieważ jestem już po zmontowaniu całego odcinka, dogrywam tylko na koniec nasze wyjście. Po zmontowaniu tego odcinka zobaczyłam, że mamy trochę luki fabularne, nie powiedziałam o kilku rzeczach po drodze. No mam nadzieję, że udało wam się domyślić. Jak nie, piszcie komentarze, ja wam chętnie odpowiem na pytania w komentarzach, ponieważ ten odcinek powstawał ponad tydzień? Chyba jakoś tak. Więc troszeczkę mogło mi umknąć w międzyczasie. No a teraz chciałabym wam pokazać efekt końcowy. Tam, dam, dam. Z góry za dużo nie widać. Ja wiem, że te stone'y psują nam efekt i miały być jeszcze usunięte, ale to nie w dzisiejszym odcinku, ponieważ naprawdę ten odcinek powstawał wieki. Jak widzicie, tu jest nasz dabujący, płynący kraulem rekin, który całkiem nieźle się prezentuje ostatecznie. Mamy już wyłożoną piękną warstwę szkła, spod której widać cudne koralowce, cudne dno naszego jeziorko oceanu. Jest również zatopiony beacon. Oczywiście później będę chciała zmienić ten beacon, myślę, że na diamentowy, żeby wyglądał trochę lepiej. Ewentualnie emeraldowy. Emeraldy byłyby spoko. Tych sea pikli muszę jeszcze nazbierać, ponieważ one takie są takie biedne. Jest ich niedużo, więc niestety nie świeci się to zbyt powalająco i za chwilę pokażę Wam właśnie, jak to wygląda w nocy. Powiedz ładnie, tata. I nastała noc. Jest ciemno i jak widzicie, jest trochę za ciemno. Sytuację ratuje na przykład przy szkielecie dużo tych endrodów, ale pod wodą niestety nie można ich umieścić. Myślałam o sea lanternach, ale nie do końca mi się to tutaj komponowało. Jakoś nie czuję tego. Za to te pikle faktycznie fajnie będzie, nie wiem, czy to się jakoś rozmnaża, czy w każdym razie fajnie będzie sobie jeszcze pozbierać i pooświetlać. Dlaczego ty tu jesteś? Sprawdzimy sobie, jak to wygląda na shaderach. Uuu, nocą to tu prawie nic nie widać na tych shaderach. Trochę się bugują te shadery z tym szkłem, jak widać. I w dzień. No, to szkło z tą wodą tak średnio bym powiedziała. Nie wiem, może to jest wina moich shaderów, może na innych shaderach będzie to wyglądało lepiej, może na innej wersji shaderów będzie to wyglądało lepiej. No ale nie robi takiego szału, jak sądziłam. To oczywiście lepiej by to wyglądało, gdyby to była sama woda, a nie szkło, no ale po czymś chodzić muszę. No to z tym pięknym, groźnym również widokiem dzisiaj się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trochę był taki przeciągnięty, bym powiedziała, w czasie, ponieważ dawno odcinka nie było.
Ten chciałam, żeby był taki, wiecie, taki kompleksowy. Dlatego tworzyłam go tak strasznie długo. Mam nadzieję też, że zapadnie Wam trochę w pamięć ten <laughs> mój dabujący rekin. Zapraszam Was do kolejnych odcinków już niedługo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I wyczekujcie, słuchajcie, wyczekujcie, ponieważ na dniach pokaże się coś nowego, coś wielkiego, coś niespodziewanego. Spodziewajcie się niespodziewanego. <laughs> Na razie zostawię Was z tą tajemnicą. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam miłego dnia. No to cześć. Pa, pa, pa.